Cześć, witajcie na kanale Pantomima w sieci. Dzisiaj będziemy... Ale zaraz, nie mogę wyjść. O co chodzi? Halo, widać mnie czy nie? Puk, puk, puk. Mm. A, a. Nie mogę. O!
Uff. Cześć! Witajcie się, Marko, kochani. Dzisiaj wrócimy sobie do naszego elementarza pantomimy. Zajmiemy się tym, o czym mówiłem na końcu ósmego odcinka, pamiętacie? Jeżeli nie, to szybko przypomnę. Spójrzcie. Ósmy odcinek. Cyk, cyk. Przenosiliśmy pudełko. Otwierałem pudełko. Wow! A w środku znajdowałem... No właśnie. Brrr. W środku coś znalazłem, ale co? O tym właśnie będzie dzisiejszy odcinek. Rozgrzewka, mam nadzieję, że była. U mnie była. Główka, klatka, blablabla, całe ciało. Jak chcecie. U mnie była czysto pantomimiczna rozgrzewka. A u Was? Pantomima? Improwizowana? A może jakaś taka rozgrzewka na leniucha, rozciąganie? Tak więc, dłonie. Będziemy sobie w nich coś trzymać. Dzisiaj akurat będziemy trzymać sobie piłkę. Piłka. Okrągła, prawda? W pantomimie jest tak, że kiedy ręka jest pusta i nic w niej nie ma, to jest płaska. To jest, to jest ręka pusta, nic w niej nie ma. Teraz już w ręce coś mam. Teraz też coś trzymam w ręce. Teraz też trzymam coś w ręce. Mhm. To jest oznaczenie tego, że ręka jest pusta. Nie mam w niej nic. Druga to samo. Nic nie ma. Jeżeli mamy piłeczkę, piłeczka jest okrągła, tak więc musimy przyjąć jakiś okrągły, okrągły kształt. Dłoń musi tak jakby trzymać właśnie, właśnie piłeczkę. Prawda? Czyli próbujemy sobie złapać. Może to być piłka większa, może to być piłka mniejsza. Możemy ją sobie złapać tak. Możemy sobie na przykład też przesypywać piasek, ale najpierw piłeczka. Łapiemy sobie jakąś piłeczkę. Możemy ją oczywiście dla przypomnienia wyjąć z naszego ping pudełeczka. Znajdujemy i o! Jest. Tyk. Pudełeczko przesuwamy i mamy piłeczkę. Mamy sobie tę piłeczkę i będziemy ją podrzucać do góry. Ok? Bardzo ważny jest ten nasz wzrok, bo to nasz wzrok powoduje iluzję tego, że ta piłka leci. I dłoń. Pamiętacie, jak mówiłem o tym? Jest dłoń pełna, trzymam w niej piłkę. Teraz zobaczcie. Dłoń pusta, pusta dłoń. Podchodzi na przykład do tej piłki, łapie ją i mam teraz w drugiej dłoni piłeczkę, tak? Jeżeli chcę ją na przykład puścić do tej ręki na dole, no to nie mogę zrobić tak, bo wtedy mam jakby dwie piłeczki. Widzicie, prawda? Więc muszę podłożyć tutaj pustą dłoń Tak jakbyśmy robili ścianę. To jest coś bardzo, bardzo podobnego. Mamy pustą dłoń i piłeczkę puszczamy, pum, i ona spada. I wtedy mamy dłoń pełną. Spójrzcie jeszcze raz. Pusta dłoń, lewa moja teraz jest pusta, prawa trzyma piłkę i kiedy ja piłkę z tej dłoni prawej puszczam do lewej, lewa też troszkę opada i wtedy tę piłkę łapię. Okay? To jest taki ruch. Czyli puszczam w prawej ręce, a lewa będzie łapać. Pum, pum. I złapała. Jasne? I znowu mamy. Hmm? Proste? Zdmuchuję. Myślę, że proste. To wszystko oczywiście to są lata, lata ćwiczeń, praktyki, teorii też. Ale głównie, kochani, praktyka. To są ciągłe ćwiczenia, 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 ćwiczenia. Próbujemy jeszcze raz. Mamy jakąś piłeczkę, na przykład biorę ją sobie teraz tutaj ze stolika. Prawda? Pantomimiczny stolik. Jest tutaj. Biorę sobie tę piłkę i próbuję ją podrzucić. Wzrok i pusta, pełna dłoń. Podrzucamy. Pum! I pa! Spadła. Widzieliście? Cały czas tę piłkę, wyobrażoną piłkę śledzę. Moja piłka ma czerwony kolor. O tym już też rozmawialiśmy. Czym więcej wiemy o przedmiocie, który trzymamy, tym lepiej będzie nam go wyobrazić i będzie lepsze złudzenie dla widza, że ten przedmiot naprawdę istnieje. Mam piłkę, czerwoną piłeczkę i próbuję ją podrzucić. Kontrapunkt możemy sobie dodać, oczywiście. U mnie to znowu wychodzi naturalnie. Może być na przykład kontrapunkt do wyrzucenia piłki, może być kontrapunkt biodrami. Podnosimy sobie troszkę, podrzucamy. To jest nasze ćwiczenie, pamiętacie? Kiedy robiliśmy bioderkami przód, tył i boki, to to jest trochę taki, taki skos. Możemy sobie ją pyk podrzucić też biodrami, czyli zobaczcie, druga ręka jest tutaj i też będzie robiła kontrapunkt. Druga ręka, kiedy ta podrzuca, to druga ręka idzie w dół. Bioderka jeszcze podbijają piłkę, ręka w dół jako kontrapunkt i piłka leci. Puch! Ja wzrokiem ją śledzę, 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 śledzę i ona opada, pach! Kiedy patrzę na rękę, to ta ręka troszeczkę pod ciężarem może opaść. To jest, spójrzcie, ruch w nadgarstku. U mnie, u Was może być inny. To może być tak, że podrzucacie piłkę i pu! Ona jest ciężka, nie? To jest też ważny ciężar, ale o identyfikacji przedmiotów i o identyfikacji otoczenia będziemy mówić w kolejnych odcinkach. Dzisiaj tylko podrzucanie. Jeżeli Wam wyjdzie, to po prostu podrzucenie i złapanie też jest ok, nie? Tylko zobaczcie, jak teraz tak po prostu próbuję sobie bez, bez techniki podrzucić coś niby i złapać, no to to takie jest Nie do końca o to nam chodzi. Nie jest to tak, tak dobra iluzja. Jeżeli chce, chcemy stworzyć iluzję tej piłeczki, to próbujemy. Pusta dłoń, pełna dłoń, kontrapunkt, śledzenie wzrokiem. To chyba trzy punkty, tak? Dłoń, pełna, pusta, kontrapunkt, żebyśmy jeszcze tę piłeczkę i ten ruch wyolbrzymili. I trzy, patrzymy i śledzimy wzrokiem. Trzy ważne rzeczy, ok? Próbujemy. Bierzemy piłeczkę, prawa ręka, lewa. Niektórzy są leworęczni, łatwiej im będzie wtedy w lewej. Ja jestem praworęczny, więc podrzucam i spadła. Może być cięższa. O, o, o. Złapałem. Udało się. Możemy sobie ją spróbować przerzucić z jednej ręki nad głową do drugiej ręki. Spróbujmy sobie. Czyli druga ręka będzie pusta, prawa ręka pełna trzyma piłeczkę i będziemy podrzucać. Puch! O! I wpadła do drugiej ręki. Czerwona piłka, widzieliście? Czerwona. Uhu. Uwaga, i leci znowu. Pum! I puch. I puch. I puf. I wium. Mamy ją. Może spadać? Puf, puf. O! Możemy ją sobie tak podrzucić leciutko. Łyp, o. Mam ją. Możemy ją... O, spadła na ziemię, nie złapałem, muszę podnieść. Mam ją. A może to nie jest piłka? Może ktoś wymyśli, że to jest jabłko. I będziemy sobie jeść. Ale o jedzeniu i piciu w następnym odcinku. A tymczasem rzucam piłkę do Was. Uważajcie. Trzy, dwa i... Oj! Ach! Trafiłem kogoś w głowę. Przepraszam. W następnym odcinku możecie mnie odrzu- odrzucić, nie tak szybko. Kochani, wow, o! Dostałem zieloną. Nieźle. Czarodzieje z Was. Bierzcie się do roboty i w następnym odcinku będzie przesypywanie piasku. I jeszcze jedna mała niespodzianka. Ciao!